Siemanko, ja jestem TeRniZ, a w dzisiejszych newsach BOXDEL wyjaśnia sprawę z kamerzystą i zdradza, ile Łukasz Wawrzyniak chciał za walkę na Fame M M A. Kamerzysta jutro, czyli w sobotę, będzie miał sparring z Megakotem, podobno całość ma być nagrana i opublikowana. Powstanie masne piwo w różnych smakach oraz kilka innych krótkich newsów. Także moi drodzy, zapraszam was wszystkich do oglądania. Tutaj macie ostatnich pięćdziesiąt subskrybentów. Subskrybuj, jeśli chcecie się tutaj pojawić w kolejnym odcinku. No a teraz zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od wyjaśnienia sprawy z kamerzystą przez Boxdela, a mianowicie w programie Prime M M A Zadyma kamerzysta powiedział, że gdy wyszedł z aresztu, to BOXDEL, czyli Fame M M A, proponowało mu walkę, na co BOXDEL zaprzeczył, że tak nie było, ponieważ walka była proponowana, owszem, ale w innym terminie. Nie po wyjściu z aresztu, tylko było to jakiś rok, półtora wcześniej, wtedy kiedy kamerzysta prowadził kanał Kamuś.
Czyli BOXDEL ci proponował walkę w Fejmie?
Nie bezpośrednio, ale próbowali.
A, i to był teraz, po tym jak wyszedłeś, tak?
Teraz, teraz. Wcześniej mi nie proponował, no co ty, wcześniej mi nie proponował, no ale y, jak y, się wy zainteresowaliście i zobaczyli konkurencję, no to zaczął proponować.
Do tego całego zestawu miało dojść ujawnienie się kamerzysty, czyli ściągnięcie maski na walce.
Z racji tego, że kamerzysta gdzieś tam zaczął pierdolić jakieś fake newsy na temat tego, że po wyjściu z więzienia myśmy się odzywali do niego niby, żeby zawalczył z Nitro, co jest nieprawdą, bo myśmy do niego podbijali dwa lata temu, to teraz wam powiem, e, że kamerzysta na przykład zażyczył sobie właśnie e, siedmiocyfrową kwotę, nie? Więc a świeżo po wyjściu z więzienia i po tym jaki hype jest i tak dalej, mógł ją albo podwyższyć, albo zachować, albo może troszkę zmniejszyć, nie?
No świeżo po wyjściu z więzienia myślę, że... Tak.
Ale wszystko kręci się wokół miliona złotych.
Masne piwo. Moi drodzy, już niedługo prawdopodobnie na sklepowych półkach będzie masne piwo. Ową informację na wczorajszym live'ie na aferkach powiedział kolega, współpracownik Boxdela. Ta informacja nie miała być ujawniana, aczkolwiek jak gość już wygadał, to BOXDEL zdradził kilka szczegółów. Plan na to jest taki, że będzie kilka smaków i dany smak, dana butelka będzie odpowiadała danemu członkowi Masno. BOXDEL powiedział, że przykładowo piwo masnego Jima, noszącego zieloną kominiarkę, będzie miało smak mniej więcej zbliżony do danego koloru, czyli na przykład miętowy.
Ale będzie masne mocne, masne piwko, jesteśmy w trakcie robienia tego. Masz ma- piwo masny Ben, nie? I to jest piwo, kurwa, takie, wiesz, klasyczne, jakieś, kurwa, dobre, stare kraftowe. Masz masnego Billa, to jest żółta jakby etykieta, nie? No bo jest żółty ten. I tu trzeba coś wymyślić, ale jest jeszcze stary, jaki, jest jeszcze na przykład masny Jim, czyli masz zielone, zielone piwko, które moim zdaniem powinno być jakieś takie, nie wiem, miętowe, albo wiesz, coś takiego, kurwa, I P y na przykład, nie?
No zielone są I P y chyba, nie? Firma, z którą chcemy to robić, robi naprawdę zajebiste piwa o różnych smakach, więc myślę, że to będzie dobre.
Jak tylko owe piwa będą na sklepowych półkach, to ja je oczywiście kupię i zrobię test na filmie. Tylko pamiętajcie, żeby nie pić alkoholu przed osiemnastym rokiem życia, no a tutaj mamy akurat piwo alkoholowe. Jutro ma się odbyć sparring Megakota wraz z kamerzystą. Obaj panowie wymienili się troszeczkę zdaniami na Instastory, Także zobaczcie sobie szybki skrót.
Czy mam napieprzyć kamerzystę, bo chcę pójść do niego na trening, zaprosił mnie na trening i chcę go przetestować. Mam nadzieję, że go, no, że go pobiję, no i taki bym zrobił sobie z nim pseudotrening, ale bym go wykorzystał i w pieprz mu dał. Siema, tu mega kocik, samolocik, kamerzysta, zobaczcie, jak dostałeś w sobotę, tak muszę tylko powiedzieć. I teraz tutaj ci pokażę na Mareczku, co się dzieje, ale jesteś w sobotę rozwalony, a jeżeli nie, to nie wstawię tego na story. Bęk! Czekam na ciebie.
Podsyłacie mi linki, że Megakocik zaprosił mnie na sparring, na napierkę. E, <laughs> nie wiem, czy cię Mareczek na to namówił, czy kto cię na to namówił, ale jeżeli ty się opotykasz o własne nogi i ty mnie zapraszasz na napierlankę, no to jednak jest z tobą coś nie tak, no. Dobra, jeżeli chcesz, ja mogę ci wpierdolić, dla mnie to będzie czysta przyjemność. E, tam pozdrów Mareczka e, z maty, bo, znaczy z podłogi, bo będziesz leżeć na podłodze. E, tylko boję się, że po prostu tak cię trafię, że, że już z tej maty nie wstaniesz, nie?
Całość ma być oczywiście nagrana i opublikowana. Jeśli do tego dojdzie, to moi drodzy, wszystko wam pokażę na moim kanale, także subskrybuj, aby nie przegapić. Teraz takie szybkie newsy. Jutro, czyli piątego lutego, odbędzie się druga gala High League. Przypominam, ponieważ ktoś z was mógłby o tym zapomnieć, a będzie to na pewno ciekawe wydarzenie. Boxdel założył swój nowy kanał o nazwie oro, będzie się na nim pojawiać jeden film tygodniowo. Przez cały tydzień za Boxdelem będzie chodził operator kamery, będzie nagrywał jego życie prywatne oraz życie zawodowe. Po tygodniu nagrań z kilkudziesięciu godzin surowego materiału montażysta wygrzebie kilka takich najlepszych, najciekawszych scen dla widza i będą powstawały z tego około dwudziesto-trzydziestominutowe odcinki. Pierwszy film na ten kanał już wleciał i zrobił on naprawdę bardzo fajne wyświetlenia, no i myślę, że owy kanał będzie się bardzo fajnie rozwijał. Więc moi drodzy, na chwilę obecną to tyle z newsów, dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie, strzelcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, no i co? Widzimy się już w kolejnych odcinkach, do następnego filmu, siemanko!